W kopalni Rudna Główna w Polkowicach doszło do silnego wstrząsu. To było wczoraj wieczorem. Są poszkodowani górnicy, ale jeżeli chodzi o szczegóły, to połączymy się teraz z Marcinem Rosińskim. Marcinie, witam cię
Dzień dobry.
i zdradź nam wszystkie szczegóły.
No rzeczywiście sytuacja... No już postaram się oczywiście, no udało się. 500 000 mieszkańców Zagłębia Miedziowego modliło się o to, aby ta akcja ratownicza zakończyła się pełnym sukcesem i tak też się stało. O godzinie 5:10 ratownikom, którzy pracowali w niezwykle trudnych warunkach i musieli naprawdę odgarniać zwałowisko pod ziemią na głębokości 1000 metrów rękami, dlatego że nie udało się tam wprowadzić maszyn. Udało im się uczynić taką szczelinę, przez którą najpierw wyszło 10 zasypanych górników, potem kolejnych 5, no i na końcu kolejnych 4. 10 już wyjechało na górę i są pod opieką lekarzy. Kolejni są w drodze. Akcja miała przebieg dramatyczny, dlatego że przez pierwsze 5 godzin usiłowano dotrzeć do tych górników przez korytarz, który znajdował się tu no, od strony kopalni Zakładów Górniczych Rudna. To się niestety nie udało, bo to zwałowisko było zbyt potężne. W związku z tym ratownicy przenieśli się do sąsiedniej kopalni Polkowice-Sieroszowice, ponieważ obydwie kopalnie są połączone chodnikami. Z tamtej strony zaczęli intensywnie pracować. W niektórych momentach musieli dosłownie odgarniać to zwałowisko gołymi rękami, dlatego że maszyn żadnych nie można było tam wprowadzić. No ale na szczęście udało się, górników uratowano. Wszyscy są w dobrym stanie i znajdują się pod opieką lekarzy. Ich życiu nic nie zagraża. Więcej szczegółów przekażemy Państwu już za kilka minut. Będę rozmawiał z Dariuszem Wyborskim, rzecznikiem prasowym KGHM Polska Miedź.
Marcinie, jeszcze jedno pytanie, jeżeli pozwolisz. Dość rzadko chyba w tym rejonie kraju i w okolicy tej kopalni zdarzają się takie wstrząsy, prawda?
No niezupełnie, dlatego że szczególnie tutaj w zakładzie górniczym Rudna w Polkowicach do tego typu wstrząsów górotworu, jak mówią fachowcy, no dochodzi średnio od 3 do 4 razy do roku. Nigdy jednak do tej pory te wstrząsy nie były tak potężne, aby spowodować tak dużą katastrofę pod ziemią, w wyniku której aż 19 górników zostało odciętych na wiele godzin od świata i od reszty kopalni. Do tej pory na ogół było tak, że te wstrząsy powodowały, że rannych czy poszkodowanych byli to dosłownie pojedynczy górnicy. Natomiast pierwszy raz od bardzo dawna mieliśmy do czynienia z tak dużą grupą górników, którzy znaleźli się w tym zwałowisku.
Marcin Rosiński, dziękuję ci bardzo. Wstrząsy, jak państwo słyszą, w tamtym rejonie dość częste, ale dość rzadko zdarza się, aby dochodziło do takich sytuacji, w których muszą interweniować ratownicy, w których poszkodowani Byliby górnicy. Teraz pytanie o to, czy szpitale są przygotowane na przyjęcie rannych i udzielenie im prawdopodobnie specjalistycznej pomocy. Przed szpitalem w Lublinie jest nasz reporter Marcin Brodowski. Marcinie, witam cię.
Witaj. Nie szpitale, a szpital. Tutaj w Lubinie jest jeden szpital specjalistyczny, który jest przygotowany na udzielanie tego typu pomocy. Ten szpital znajduje się za moimi plecami. Tutaj widać jeszcze pusty podjazd dla karetek, ale w każdej chwili ta sytuacja może się zmienić, bo najnowsze informacje są takie, iż dyspozytor pogotowia ratunkowego w Lubinie dostał taką dyspozycję, by wysłać do kopalni Rudna ambulanse. Te ambulanse w tej chwili są na miejscu i personel oddziału Izby Przyjęć spodziewa się, że w każdej chwili będą dowożeni tutaj poszkodowani. Ja rozmawiałem tutaj z paniami, które całą noc, tak mówiły, siedziały jak na szpilkach i czekały na te osoby poszkodowane. Czy są przygotowane na tak dużą liczbę osób poszkodowanych? Powiedziałem mi, że nie ma z tym żadnego problemu. Tutaj były sytuacje takie, kiedy po wybuchu w kopalni na przykład poszkodowanych było 40 osób i te 40 osób trafiły tutaj na oddział ratunkowy szpitala w Lubinie. Także szpital jest przygotowany. Jeśli będzie taka potrzeba z innych oddziałów, przyjdą pielęgniarki i przyjdą lekarze, by udzielać tej pierwszej pomocy. Tutaj w szpitalu w Lubinie przebywa w tym momencie jeden górnik poszkodowany podczas tego wstrząsu. Tych osób poszkodowanych na początku wydobytych z kopalni były 4. Trzem osobom na początku udzielono takiej pomocy przedmedycznej i zwolniono je do domu. Nie była potrzebna pomoc tutaj na miejscu w szpitalu. Jeden górnik ma poważniejsze obrażenia. Te obrażenia to jest uraz kręgosłupa, stłuczenie kręgosłupa oraz wstrząs mózgu, ale jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Prawdopodobnie będzie musiał kilka dni tutaj pozostać w szpitalu.
Dziękuję ci bardzo, Marcin Brodowski sprzed Szpitala Specjalistycznego w Lubinie. Więcej szczegółów już za chwilę, 6:00, Iwona Kutyna. Iwono, witam cię i za chwilę serwis.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zapraszamy.
I zaczynamy oczywiście od akcji ratowniczej w kopalni Rudna, która zakończyła się sukcesem. Ratownikom udało się dotrzeć do 19 górników uwięzionych pod ziemią po wstrząsie, do jakiego doszło wczoraj po 22. Wiemy, że wszyscy żyją. A szczegóły ma dla Państwa Marcin Rosiński, który jest przed kopalnią. Marcinie.
No rzeczywiście udało się dotrzeć ratownikom do tych 19 górników, którzy byli uwięzieni pod ziemią od wczoraj od godziny 22:30. Z nami jest Dariusz Wyborski, rzecznik prasowy KGHM. Witam bardzo serdecznie. Proszę powiedzieć, to była bardzo dramatyczna akcja, ale na szczęście zakończona sukcesem.
No teraz, kiedy ten sukces jest i kiedy wszyscy się cieszymy, to napięcie z nas schodzi. I powiem tak, zawsze człowiek nie chciałby zapeszyć. Specjaliści, nasi geolodzy, oglądając mapę, oglądając sposób prowadzenia wydobycia, powiedzieli, wiecie co, to może tak, to jest trochę tak jak z miastem. Główne arterie mogą ucierpieć, ale dzielnice mieszkaniowe nie. W związku z tym u nas ucierpiały wyjścia z tego oddziału na głównych drogach, natomiast sam oddział, jak się okazało, nie ucierpiał.
To trochę trwało, zanim mogliśmy się do niego dostać, ale górnicy to twardzi ludzie. Ci, którzy byli tam, wiedzieli, że pomoc po nich przyjdzie. Do pierwszych 10 przecisnęło się przez szczelinę, którą dotarli do nich ratownicy i o własnych siłach wsiedli do Land Roverów, pojechali na punkt medyczny przy szybie głównym Polkowic-Sieroszowic, czyli są w niezłej kondycji. Zobaczymy, jak jest z pozostałą dziewiątką.
Akcja miała przebieg dramatyczny, bo z tego co wiem, te aparaty tlenowe, które każdy górnik posiada na wypadek właśnie takiej katastrofy, no mają swoją określoną wyporność. Tego tlenu starcza tam no, na niewiele, na 5 godzin.
No, akurat tam nie było problemu, ponieważ powietrze do tego działu docierało. Mieliśmy to zbadane, wiedzieliśmy, że jest ruch powietrza, więc jest świeże powietrze, także nie było akurat tych obaw.
Wiem również, że początkowo ratownicy próbowali dotrzeć od strony szybu głównego zakładów górniczych Rudna, a potem o godzinie 2 zmieniono taktykę.
I to jest właśnie również kwestia profesjonalizmu naszych ratowników. Doszli do wniosku, że nie ma się co upierać w tej strefie, gdzie po pierwsze jeszcze jest niestabilny strop, z którego odrywają się wciąż kawałki skał, zagrażające im bezpośrednio. Po drugie uznali, że skala tego rumowiska jest taka, że za długo będzie trwało jego wybieranie. Stąd podjęcie decyzji, dobrze, stąd wychodzimy, jedziemy do Polkowic-Sieroszowic, nasze kopalnie są wszystkie połączone i spróbujemy od tamtej strony się dostać. Jak widać, ta decyzja była słuszna.
I rzeczywiście udało się, ale rzeczywiście ta akcja miała momenty dramatyczne, trwała bardzo długo, zaczęła się o godzinie 22. Przypomnijmy w ogóle, co się wydarzyło o tej godzinie 22, czy kilka minut po 22.
Właśnie na szybie głównym kopalni Rudna wystąpił silny wstrząs. Ten wstrząs był odczuwalny w promieniu co najmniej 20 km od szybu, czyli i w Głogowie, i w Lubinie. Nie mówiąc o Polkowicach, które są przecież tuż przy tym szybie. Natomiast no, na dole były skutki jak rzadko w tym przypadku, że doszło do takiej skali zawalisk, zawaleń właśnie na drogach wyjściowych z oddziału. Natomiast, no cóż, jest zawsze pierwszy wstrząs, a potem wstrząs wtórny. Mówiliśmy, że 23 naszych pracowników wydostało się, właściwie nie tyle wydostało, po prostu zdążyli uciec. Natomiast potem przyszły wstrząsy wtórne i w ich efekcie nastąpiły te zawaliska, o których mówimy, i uwięziły 19 górników. Mam nadzieję, że również tych 9, których stanu jeszcze nie znam, okaże się być w nie najgorszej formie.
My również mamy taką nadzieję. Z tego co wiem, to również ratownicy w niektórych momentach nie mogli korzystać z pomocy maszyn i urządzeń specjalistycznych. Musieli dosłownie gołymi rękami to zwałowisko usuwać.
Właśnie w tym momencie, kiedy dostrzegli szczelinę, którą można było powiększyć gołymi rękami, jeśli tak można powiedzieć, powiedzieć, no dobrze, maszyny stop, my przechodzimy tam, żeby jak najszybciej móc się przecisnąć. Jeśli się okaże, że stan części poszkodowanych jest poważniejszy, wymaga na przykład transportu na noszach, to wtedy maszyny oczywiście będą pracowały, usuną resztki tego rumowiska i wtedy będzie można już swobodnie wydostać wszystkich, którzy tam pozostali.
Na dole ratownicy ciężko pracowali, a tu na górze w dramatycznych okolicznościach na finał tej akcji, na szczęście szczęśliwy, czekały rodziny.
Ja się nie dziwię, że w takiej sytuacji trudno wysiedzieć w domu, więc jest taki odruch, żeby przyjść tu na miejsce, bo tylko tutaj można się czegoś dowiedzieć. No, opiekowało się tymi rodzinami dwoje psychologów, to jest nasza zasada, że w tych trudnych momentach taka profesjonalna pomoc jest potrzebna. No, trzymaliśmy kciuki, żeby to oczekiwanie było jak najkrótsze, żeby jak najszybciej można było przekazać dobre wiadomości, ale nie wiedzieliśmy, mówiąc szczerze, że nastąpi to tak szybko.
Czy do tego typu wstrząsów tutaj w zakładzie górniczym Rudna dochodzi często, czy to są raczej sporadyczne wypadki?
We wszystkich kopalniach KGHM-u jest kilkaset wstrząsów rocznie, oczywiście nie takich. One są dużo mniejsze, często w ogóle nieodczuwalne na powierzchni. No, zdarza się w roku kilka, kilkanaście takich, które czują także mieszkańcy i które są poważne co do skutków na dole, z tym, że połowa z nich to są wstrząsy, które my prowokujemy poprzez roboty strzałowe. Ale wiemy o tym, że po strzelaniu następuje czasami właśnie wstrząs. W związku z tym 2-2,5 godziny po strzelaniu nie ma nikogo na oddziale właśnie na taką okoliczność, gdyby wstrząs wystąpił. No ten był wstrząsem samoistnym, nie miał związku z prowadzonymi robotami strzałowymi i te są najgorsze, bo zaskakują.
Trzeba chyba podziękować świętej Barbarze.
Z całą pewnością idziemy to zrobić.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dariusz Wyborski był gościem programu. Akcja, która trwała wiele godzin pod ziemią, zakończyła się pełnym sukcesem. Górnicy, którzy przez wiele godzin znajdowali się pod ziemią, już są na powierzchni i wszystko wskazuje na to, że ich stan jest dobry, stabilny, że nikomu na szczęście nic się nie stało.
Marcin Rosiński, bardzo dziękuję, Marcinie. Tak a propos stanu zdrowia górników, to szpital w Lubinie. W tej chwili Państwo widzą zdjęcia na żywo. Czeka na przyjęcie rannych górników. Wtedy lekarze zajmą się nimi dokładnie. Będziemy wiedzieć, w jakim są stanie.
Witamy Państwa, Agata Dzikowska w studiu. Dzień dobry, witam Cię także.
Dzień dobry.
Chciałbym, żebyśmy wrócili na sekundkę jeszcze do historii z kopalni Rudna w Polkowicach. Znasz tam tę okolice, prawda? To jest tak, że te wstrząsy zdarzają się dosyć często, ale rzadko dochodzi do sytuacji, ze 3-4 razy w roku, o tym mówił Marcin Rosiński podczas swojego wejścia stamtąd. Natomiast rzadko zdarza się sytuacja, w której tylu górników byłoby uwięzionych i związane z tym niebezpieczeństwo utraty zdrowia i życia tych górników. Tam są takie zabezpieczenia solidne, które jakiekolwiek, czy nie możemy w przypadku kopalni, nawet tego rodzaju kopalni miedzi, mówić o jakichkolwiek zabezpieczeniach?
Kopalnia Miedzi Rudna to jedna z największych kopalni KGHM, ale też jedna z największych kopalni na świecie. Tam pracuje ponad 4,5 tysiąca górników, jest 10 szybów, ten najgłębszy szyb ma ponad 1200 metrów. Tam są ekstremalnie trudne warunki pracy. To dopiero jak człowiek tam zjedzie, to przestaje myśleć o tych wysokich.
Byłaś tam na dole?
Byłam tam kilka miesięcy temu na głębokości prawie 1000 metrów i to, co natychmiast rzuciło się w oczy, to to, w jak ekstremalnie trudnych warunkach pracują górnicy. Górnicy, którzy są na przodku, pracują w maszynach, są uwięzieni w takich metalowych klatkach, ale te maszyny są nie wyższe niż 1,5 metra.
Oni są otoczeni całymi skałami.
I to jest, mówisz, kilometr poniżej
Łatwo sobie wyobrazić, kilometr poniżej.
poziomu gruntu, tak?
Tak. I łatwo sobie wyobrazić, że w momencie, kiedy oni są cali otoczeni skałami i następuje wstrząs, w jak niebezpiecznej sytuacji się znajdują. Tam spadają fragmenty skał, które ważą ponad tonę.
Mhm.
Te klatki, w których pracują górnicy, one są w ten sposób przygotowane, że powinny to wytrzymać, ale do wypadków w kopalni miedzi dochodzi co najmniej kilka razy w roku, jeśli nie kilkanaście razy w roku. One nie pojawiają się w mediach, bo zwykle nie kończą się w sposób tragiczny, ale górnicy są połamani, poturbowani.
Czyli do jakiegoś bezpośredniego zagrożenia zdrowia lub życia górników dochodzi no niemal codziennie, może nie codziennie, ale raz w miesiącu z pewnością, skoro...
Kilka, kilkanaście razy w roku też mieszkańcy tych okolic odczuwają te wstrząsy, bo Polkowice, Lubin, Rudna to są takie miejsca, pod którymi są podziemne miasta. W momencie, kiedy następuje wstrząs 5-6 stopni w skali Richtera, proszę mi wierzyć, ja mieszkałam tam przez kilkanaście lat, to jest bardzo mocno odczuwalne. Tam się kołyszą bloki, wypadają książki z półek, kołyszą się żyrandole. Wszyscy wtedy wiedzą, że coś się stało i czekają na informacje. Większość mieszkańców ma albo kogoś bliskiego w kopalni, pracują tam ojcowie, bracia, synowie, całe rodziny.
Wydaje się, że ci górnicy, których dzisiaj ratowano, dzisiaj w nocy ratowano, mieli wiele szczęścia. Ta akcja zakończyła się bardzo pozytywnie. Ratownicy dotarli do wszystkich, wszyscy zostali uratowani. Natomiast pytanie jest o to, jak się pracuje w kopalni w cywilizowanym bądź co bądź kraju unijnym, w Unii Europejskiej? Czy wszyscy, krótko mówiąc, czy wszystkie kopalnie świata są takie same? Czy można prowadzić jakimiś rozwiązaniami technicznymi do tego, żeby minimalizować ryzyko zagrożenia zdrowia i życia górników, którzy pracują tam, tak jak mówiłaś, ten kilometr czy kilometr z hakiem pod ziemią?
Ja kilka miesięcy temu jeździłam po tych chodnikach kilometr pod ziemią razem z ratownikami. Rozmawialiśmy wtedy właśnie o bezpieczeństwie. Wszystkie możliwe obecne na rynku światowym zabezpieczenia są tam zastosowane. Tam są też wprowadzane nowinki technologiczne. Ja pamiętam wtedy ratownicy testowali takie kamizelki chłodzące, ponieważ tam jest ponad 30, jeśli nie 40 stopni Celsjusza, ogromna wilgotność, więc prowadzenie akcji ratunkowych przez wiele godzin tam pod ziemią jest też trudne dla ratowników. Oni niosą na sobie sprzęt, przeciskają się, tak jak słyszeliśmy, jak Darek Wyborski opowiadał, przez niewielkie szczeliny, ale oni też są do tego też świetnie przygotowani. Tam jest bardzo profesjonalny zespół ratowniczy, który też wyjeżdża, pomagając w różnych kataklizmach na świecie. Oni są do tego świetnie przygotowani, trenują w sposób, który warto by też pokazać na naszych antenach. Oni mają rowery stacjonarne, które są w saunie jeszcze dodatkowo zadymianej i tam przez kilkadziesiąt minut ratownicy pedałują, mając na sobie kilkanaście kilogramów sprzętu i w ten sposób przygotowują się do tych ekstremalnie trudnych akcji ratowniczych i jak widać dzisiaj ich profesjonalizm, te wszystkie systemy bezpieczeństwa dzisiaj zadziałały, górnicy są zdrowi, cali.
No i tak to ta historia dzisiejsza wygląda. Agata Dzikowska, dziękuję ci bardzo.